Bogu rodzicom, dziewicom, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, Jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam.
Jasnogórska Matko Kościoła, nasza przewodniczko na drodze wiary, ucząca pokory i całkowitego zaufania naszemu Panu i Stwórcy, wskazująca nieustannie na tego, którym jedynie jest nasze szczęście i życie. Weszliśmy kilka dni temu w święty czas Wielkiego Postu. Dziś przychodzimy do Ciebie, Matko, by zawierzać Ci siebie, sprawy i osoby, które tu w naszych sercach przynosimy, ale nade wszystko, by prosić o dar jak najlepszego wykorzystania łaski rozpoczętego czasu nawrócenia i pokuty. Pomóż nam, Matko, byśmy tej szansy nie zmarnowali. Matko Miłosierdzia, popiół posypany na nasze głowy uświadomił nam na nowo naszą przemijalność i kruchość. Tak, jesteśmy prochem i to grzesznym, ale kochanym przez Boga, który tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tą bezwarunkową i nieskończoną miłość Boga do nas odkrywamy ciągle na nowo, rozważając w tym czasie tajemnicę męki i śmierci Chrystusa. Matko Bolesna, ucz nas przyjmowania tajemnicy krzyża w naszej codzienności, odkrywania w niej źródła życia, byśmy nie bojąc się tracić życia dla Jezusa i bliźnich, żyli naprawdę.
przybytku Ducha Świętego. Prowadź nas w tym czasie drogą bliskości z Bogiem w modlitwie, w Słowie Bożym, sakramentach, by był to czas odnowy z Nim relacji zniszczonej przez grzech. Ucz wiary i pokory dającej Jemu pierwsze miejsce w naszym życiu. Ucz pełnienia Jego, a nie własnej woli. Prowadź nas drogą jałmużny, byśmy od koncentracji na sobie i egocentryzmu przechodzili do bezinteresownego daru z siebie, realizując powołanie do miłości. Prowadź nas drogą postu, wyrzeczenia, byśmy przekraczając siebie, odkrywali na nowo prawdę o swojej godności i o świętości, do jakiej Bóg nas powołuje. Pomagaj nam, Matko, odpowiadać na darmową miłość Boga, szczerą postawą nawrócenia, wyboru Boga ponad wszystko, Jemu zawierzenia we wszystkim. Wyproś, Matko, by podejmowane przez nas dzieła pokutne nie były hołdem tradycji czy zewnętrznym pokazem, ale dziełem mającym swe szczere źródło w miłości Boga. Chroń nas, Matko, od tego wszystkiego, co jest złem, co zagraża naszej wierze, co chce nam odebrać Twojego Syna, co chce manipulacją odciągnąć nasz sposób myślenia od prawdy Ewangelii. Ucieczko grzeszników, wyproś każdemu z nas jak najbardziej owocne przeżycie wielkopostnego czasu zwrócenia ku Twojemu zmartwychwstałemu Synowi, tak byśmy przez chrzest zanurzeni w Jego śmierć mieli rzeczywisty udział w Jego zwycięstwie nad grzechem i śmiercią. Prowadź nas, Matko, do poranka zmartwychwstania Jezusa, do poranka i naszego powstania z Nim do nowego życia. Jak co dzień, Maryjo, polecamy Twemu wstawiennictwo cały Kościół Święty, na czele z jego pasterzami, z Ojcem Świętym Franciszkiem, polskim episkopatem, kapłanami, rekolekcjonistami. Tobie zawierzamy osoby konsekrowane, szczególnie nasz pauliński zakon. Twojej matczynej opiece polecamy też wszystkich duchowych i materialnych dobrodziejów Jasnej Góry. Jak co dzień polecamy też naszą Ojczyznę Polskę, by była wierną Bogu, Krzyżowi Ewangelii. Polecamy rodziny, małżeństwa chorych, samotnych, starszych, niepełnosprawnych, przeżywających różne trudności, więźniów i tych, którzy doświadczają dramatu różnych uzależnień. Zawierzamy Tobie, Maryjo, w tym czasie Federację Sodalicji Mariańskich w Polsce, prosząc o owocne przeżycie trwającego roku jubileuszu 450-lecia obecności Sodalicji na ziemiach polskich. Polecamy, Matko, Twojemu wstawiennictwu u Boga wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej, a także te ukryte w sercach dzisiejszych pielgrzymów, czy w sercach tych, którzy łączą się z nami w tej godzinie modlitwy Za pośrednictwem telewizji, radia czy internetu. Prosimy o zdrowie dla Zenony, Alojzego, Antoniego, Anny, potrzebne łaski dla Bartosza, Jakuba w dniu urodzin. Polecamy zmarłego Aleksandra Dobę, siebie i wszystkie nasze intencje, rozważając tajemnicę pierwszą chwalebną zmartwychwstanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I nie wódź nas na pokuszenie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Maryjo, Matko Boża, godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu. Maryjo, pod płaszcz Twojej matczynej opieki się uciekamy i wraz z całym Kościołem wołamy słowami suplikacji o pokój, jedność w naszej Ojczyźnie, także ustanie epidemii, polecając chorych, służby medyczne, a także i zmarłych na skutek koronawirusa.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci Zachowaj nas, Panie, od nagłej i niespodzianej śmierci. Zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Pod Twoją obronę. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani, Mniszko nasza, Pocieszycielko, swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. O błogosławieństwo kończące naszą modlitwę prosimy księdza arcybiskupa Wacława.
Sługa Boży, amerykański arcybiskup Fulton Sheen jeszcze w latach 70. mówił, że świat cierpi dzisiaj na chaos prawdy i kłamstwa, dobra i zła. I dlatego oddzielił Chrystusa od krzyża. Chce go mieć jako wielkiego humanistę, filantropa. A czy można zrozumieć Chrystusa bez krzyża? Kiedy On wyraźnie powiedział: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie daje. Maryjo, naucz nas wierności Chrystusowi na dobry i trudny czas. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Matko bolesna, Twe oczy zwróć i biednym dzieciom niedolę skróć. Ty wiesz, co boleść, co skargi szloch. Przed Tobą, Matko, korzę się w proch. Ty bowiem siedmiu doznałaś ran, kiedy na krzyżu konał nasz Pan. Całe Twe życie bolesna nić, kielich goryczy musiałaś pić. Całe Twe życie bolesna nić, kielich goryczy musiała.